Cześć, witajcie, z tej strony Kuba i dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zbudować e, powered spawner z moda Ender kropka I O i w ogóle jak używać, jakie tam ma funkcje i jak zbudować tam z niego podstawowy mob grinder. Jeżeli spodoba wam się ten film, to możecie zostawić łapkę w górę i wpaść na Discorda. Ale dobra, zaczynajmy. A więc tak, pierwsze, co chciałbym zrobić, to wyjaśnić crafting tego powered spawnera. E, do niego będziemy potrzebowali cztery electric, Electrical Steel Ingot, yy, jeden Soul Machine Chas, cha, Chassis. Ej, napisz, napiszcie w komentarzach, jak to się czyta, bo ja, ja zawsze, nigdy nie wiedziałem po prostu. E, Z Logic Controller, e, dwa Vibrant Crystale, no i jedną z dowolnych głów dostępnych w Minecrafcie. Zapomniałem jeszcze dodać głowę Creepera, ale ona też tutaj jest. Ale dobra. Większość rzeczy, która jest w tym craftingu, jest dodana z tego moda, a więc będę objaśniać, jak się je robi. E, Pierwszą rzeczą, którą chciałbym wam pokazać, to crafting Vibrant Crystala. Mm, Będziemy do niego potrzebowali Vibrant Alloy Ingot i po prostu wstawiamy je w crafting i robią się nam Vibrant, Vibrant, Vibrant Alloy Nuggety. E, Tak samo jak na przykład z złoto. Na przykład ze złota można stworzyć nuggety, e, z irona i z takich innych rzeczy. To to jest dokładnie to samo, tylko że z tej sztabki. Ale okej, jak taką sztabkę zrobić? Mm, będziemy do tego potrzebowali Alloy Smelter. Ja użyłem do tego en Enhanced Alloy Smelter, ale niepotrzebny jest Enhanced Alloy Smelter, tylko zwykły, zwykły wystarczy. E, będziemy również potrzebne nam Ender Perły i Energetic Alloy Ingot, który zaraz objaśnię, jak się robi. Eee, będziemy mogli również użyć kapacytorów, eee, żeby po prostu poszybszyć naszą maszynę, żeby była szybsza, że... I możemy do tego użyć Basic Capacitora, mm, Double Layer Capacitora albo Octane Capacitora. Im kapacytor będzie lepszy, tym maszyna będzie szybsza. A więc włączamy dźwignię. To się tutaj zrobiło, zrobiła się Vibrant Alloy Ingot. Ale tak, e, co trzeba zrobić, żeby zrobić tą sztabkę? E, Do tego będzie nam potrzebny glowstone, e, gold i redstone. E, Również to się robi w Alloy Smelterze. Mogę wam pokazać. O, jak widzicie, już mamy. Oczywiście te wszystkie maszyny z tego moda Ender kropka I O potrzebują prądu i to w dużych ilościach. Ale okej, gdy już zrobiliśmy te Vibrant, te Vibrant Alloy Nuggety, wystarczy, że ustawimy je tak jakby na, na boku, a do, środek, do środka damy emerald i powstaje nam Vibrant Crystal. Następną rzeczą, którą potrzebujemy, jest Electrical Steel Ingot. Yy, zaraz wam pokażę, jak się, jak się go robi.
E, Również się go robi, również się go robi w Alloy Smelterze za pomocą jednego irona, pulverized coala i silikonu. Jakby ktoś z Was zastanawiał się, jak się robi silikon, to wystarczy przepalić Nether Quartz Dust w piecu. E, a Nether Quartz Dust się po prostu można pokruszyć e, w grindstone, crusherze i w innych rzeczach, to się po prostu kruszy kwarc. E, tak samo z węglem. I gdy mamy już tutaj wsadzone do naszego smeltera, klikamy dźwignię, robi się i mamy Electrical Steel. Następną niezbędną rzeczą do zrobienia Powered Spawnera będzie Soul Machine Cha Chassis, cha, cha, nie wiem, jak to przeczytać, który robi się w następujący sposób, czyli Simple Machine Chassis i Soul Attuned Dye Blend. E, ja wiem, że te nazwy najprawdopodobniej nie czytam dobrze, ale nie znam się na tym i nie jestem Anglikiem, a więc yy, nie, nie, nie umiem mówić po angielsku i akcentować. Możemy to stworzyć również używając naszego Alloy Smeltera. E, zrobi się to bardzo szybko, ponieważ e, taki jest właśnie plus tej, plus tego e, Soul Machine Chassisa i ogólnie wszystkich. Ale mamy tutaj takie coś jak Simple Machine. E, I craftuje się to w następujący sposób. Za pomocą czterech Iron Ingotów i czterech Iron Barsów. Oraz takiego czegoś jak Grains of Infinity. Wygląda to trochę jak jakiś Bedrock Dust, yy, ale to nie jest nic z tych rzeczy. A więc tak, jak go pozyskać, jak się go wydoby, wydoby, wydobywa? E, wystarczy podpalić Bedrocka Flint and Steelem i jest tam szansa chyba, nie znam dokładnie, ale chyba dwadzieścia pięć procent na to, że gdy Bedrock skończy się palić, wypadnie nam właśnie ten Infinity Dust. E, znaczy Grains of Infinity, nie Infinity Dust. Jak widzicie, z, z naszego tego, mm, z naszego płonącego Bedrocka wypadł płonący Grains of Infinity. I właśnie tak możemy stworzyć sobie ten Simple Machine Chassis. Chassis chyba. I została nam ostatnia rzecz, czyli Z Logic Controller. Do niego będziemy potrzebowali osobnej maszyny, jaką jest Slice and Splice. E, tak wygląda jego inventory. Pierwszą rzecz, która, którą będziemy musieli do niego wsadzić, to jakaś siekiera i jakieś nożyce. E, może być to drewniana siekiera, może być to diamentowa siekiernia, siekiera żelazna. E, wszystkie siekiery po prostu tutaj mogą być. Tylko że im lepsza siekiera, tym się będzie po prostu mniej zużywała. Tutaj mamy pokazany tego crafting. Możemy sobie kliknąć dźwignię. To się tutaj robi. Oczywiście też potrzebuje prądu. Jak widzicie, mamy już Z Logic Controller. Ale okej, gdy craftujemy sobie to, e, powstaje nam takie coś jak Powered Spawner e, Not Painted Empty. I gdy chcemy go postawić, to jak widzicie nie możemy, ponieważ jest napisane cannot spawn nothing. I o co z tym chodzi? E, będziemy musieli jakby do tego dodać rzecz, którą to będzie spawnować. A więc y, jeżeli na przykład mamy obok sie-, y, mamy w podziemiach jakiś spawner zombiaków albo tam czegoś innego, E, to wystarczy, że rozwalimy go sobie zwykłym kilofem. E, rozwalimy, rozwalimy, ale oczywiście nie na kreatywie. E, I z tego spawnera wypadają nam dwie rzeczy, w przeciwieństwie do normalnego Minecrafta. Wypada nam Broken Spawner Zombie i Spawner Shards. I do czego to służy? E, chociażby w kowadle możemy sobie połączyć e, ten Powered Spawner z, z, z naszym Broken Spawnerem za pomocą szesnastu leveli. I teraz mamy takie coś jak Powered Spawner Zombie. E, tak wygląda jego menu. Zaraz będę, zaraz będę go tłumaczyć. Ale teraz chciałbym wam pokazać, jak zrobić taki podstawowy mob grinder z tym e, spawnerem. E, ok, a więc to jest nasz e, podstawowy mob grinder z tym spawnerem. I wygląda on tak. Mamy tutaj takie coś jak e, Absorption Hopper, czyli taki hopper, który będzie po prostu nam e, wysyłał itemy do skrzynki. W sensie jakby nie, mm, że z siedmiu na siedem kratek będzie brał itemy automatycznie. W sensie na przykład rzucę tutaj mm, tego spawner sharda, jak widzicie, on trafia automatycznie tutaj. E, jest to bardzo przydatne. Aczkolwiek, dlaczego to... Mm, e, item conduit connection west. Ale co musimy zrobić, żeby to mm, docierało jakby do naszej skrzynki? E, gdy budujemy sobie conduit, mm, jeden musi, jedno wejście musi być od, y, ustawione na, ex, na, in, na extract, a drugie na insert, czyli po prostu wejść, wej, y, wyjście i wejście. Ale okej, gdy mamy już to gotowe, możemy sobie ustawić takie coś, że na przykład e, tutaj mamy sort, i, sort item, albo tutaj west możemy sobie ustawić item i pokazują nam się, w, robią nam się takie, takie, takie dziwne rzeczy. I dzięki temu na przykład, zaraz wam pokażę, możemy po prostu transportować jakby itemy do skrzynki za, bez pomocy kabli. E, wyrzucam to, jest w skrzynce. A więc jest to przydatne i bardzo fajne. I tutaj mamy drugą rzecz. To, I to jest to mob grinder z moda Draconic Evolution. E, I co ten mob grinder robi? No on po prostu nam zabija wszystkie moby mm, na hita od razu. Nie trzeba czekać, tylko on po prostu gdy się od razu, gdy się zrespią, to one od razu zginą i ten absorption hopper, który tutaj był, zbiera itemy z nich i one trafiają do skrzynki. Ale okej, przejdźmy do tego, jak działa ten powered spawner. E, mamy tutaj takie coś jak mm, redstone mode, czyli że active with signal, możemy to przestawić, żeby po prostu było cały czas aktywne, ale ja mam to ustawione na active with redstone signal, czyli po prostu aktywuje się, jeżeli pociągniemy dźwignię. Mamy tutaj takie, co, ma, tutaj oczywiście jest miejsce na capacitor.
I mamy tutaj takie coś. Mm, Spawn, możemy sobie kliknąć albo capture. E, I o co chodzi z tym spawn? Spawn to jest e, po prostu najzwyklejszy tryb, w którym spawnują nam się zombiaki. Zaraz zobaczycie. E, e, spa, zespawni się, tylko musimy pociągnąć dźwignię. E, przepraszam, coś nie zadziałało, po prostu gdy klikamy sobie Active Without Signal, to jak widzicie, respią nam się zombiaki. Mm, I tutaj jest ten e, mob grinder i on je zabija, co prawda z jakimś cooldownem, no ale zabija. Ale tak, mamy jeszcze w tym funkcję capture. I o co w nim chodzi? Mamy takie coś jak soul vial. Możemy sobie tutaj, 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 to tutaj dać. E, tutaj mamy progress. I mamy zło- zapan- złapanego zombiaka jakby w naszym soul vialu. I po prostu teraz możemy go sobie wypuścić. Oczywiście później nie, nie można zapomnieć, żeby po prostu to dać na spawn, ale aktualnie ja nie będę z tego korzystać, więc na razie niech będzie na capture. Ale okej. Jeżeli chodzi o spawnery, było, to by było na tyle. E, Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę albo nawet subskrypcję, żeby nie przegapić następnych odcinków. E, Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!